Hej kochani, ja jestem Ola, jest dzisiaj ze mną Krystian.
Hej, cześć, witajcie!
Yy, gramy sobie w Natural Disaster. Krystian, chodź szybko spowerupujemy tutaj. A, przy, a przynajmniej ja to zrobię.
Uff, biegnę! Biegnę, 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 biegnę.
Ech, daj mi jeszcze raz.
Nie wiem, czy mi się uda. Nie, nie udało mi się.
Ach.
Mamy tylko raz.
Dobra, udało mi się, udało mi się tylko raz, więc...
Trudno. Czemu? Ej, ten jeden się kręci bardzo.
Ja wiem.
Wiesz? Zobacz sobie. Kręci, kręci się w kółko.
Nie, nie zabieraj mi!
Zabierę ci. Dobra, patrz, ja lecę sobie na górkę, tutaj.
Czekaj, bo ja chcę z tobą. Gdzie ty jesteś? Na tą wieżę poleciałeś.
Ja, ja, ja na wieżę lecę, oczywiście, że tak.
No to ja też lecę.
No to leć na wieżę. Wierzę, że ci się uda. <laughs> Tak wiem, to było bardzo głupie i słabe.
No czemu nie? A. A!
I jeszcze wyżej, jestem na samym szczycie. Ola, chodź do mnie.
No czekaj, próbuję. <laughs> Ach. Dobra, jest, jestem na...
A! Padłem? Wszyscy jesteśmy, widzę.
Okej.
Chodź, zrzucimy go, zrzucimy go. Padł, dobrze, nice. Teraz my jesteśmy. Chodź, chodź, zrobiłem ci miejsce.
Ja muszę ci na głowę wskoczyć. O.
A, okej, dobra, to wskocz mi na głowę.
<laughs> Cześć, Krystian.
E, fire, keep distance from the fire. Okej, czyli nie idziemy na ogień, jakby co. Tu jest Gilathis cztery New. Patrz, co tu się dzieje.
O nie.
O kurde, to jakaś podszywka, nawet nie jest zrobiony tak jak ja, tak trochę.
<laughs> Nie ma włosów.
On, rę on ręki nie ma, zobacz.
No, <laughs> nie ma ręki.
On ręki nie ma. Co się dzieje? Ja mam rękę na baloniku.
Nie wiem.
Jakby mi odpadła prawa ręka, to już bym nie mógł balonika trzymać.
No.
To by było słabe, wiesz co? Coś czuję, że ogień nas niedługo zje trochę. Takie, oj, ktoś sobie spadł.
E, mamy baloniki, Krystian. Będzie dobrze.
Ej, myślisz, że to byłoby bardzo złe, jakbyśmy ich teraz zrzucili?
Chociaż nie, to nie będzie dobrze, Krystian, to nie...
O, spadł.
To nie... A my dostaniemy obrażenia?
Stracił chyba prawie całe życie albo umarł. O, czekaj, czekaj, bo my zjeżdżamy.
My dostaniemy... No bo... No właśnie dlatego chcę się zapytać, czy my dostaniemy obrażenia, jak zlecę na dół z balonem w ręce.
Wiesz co? Na pewno będziesz miała zmniejszone. O!
Dobra, czyli odbijać się od wieży.
Trzymaj, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, Ola.
O nie, o nie.
O!
O, nie dostałam obrażeń!
O, dobra.
O Jezu, ale mnie wybiło do góry.
Ja też nie. O! Ola, jestem na spawnie.
O nie! <laughs> Jak...
Jestem na spawnie. Ola, odbiło mnie do spawnu.
A ja umarłam.
Halo!
Czekaj, zaraz pójdę zobaczę.
Nie, ja już, ja już, ja już umarłem, ale...
A na spawnie byłeś?
Ale... Patrz, gdzie, patrz, tu, tu leżałem, tu moje zwłoki leżały, tu, bo tak mnie odbiła ta wieża. Nie wierzę w to po prostu, co tu się stało. Nie wierzę w tą wieżę.
No ja, ja umarłam z, z powodu tego, że spadłam z wysokości. Dobra, idę dokupić więcej tego...
Z, no, ja najpierw dostałem obrażenia, jak dostałem <laughs> samą wieżą, a potem od upadku jeszcze.
E...
Dobra, lecimy, Ola. Bang, no zobacz, razy cztery, dobra, niech będzie.
O, mamy cztery teraz. Dobra, super.
Teraz będzie dopiero ciekawie. Nikt tego nie kupuje, nie wiem czemu.
Jezus, kocham te baloniki.
Safety second. Baloniki są super, no.
Aha, już widzę, jaka bezpieczna. <laughs>
No bardzo bezpieczna, to jest budowa. Nie widziałaś nigdy...
Mhm.
Budowy są zawsze bardzo bezpieczne. Patrz, wchodzisz do takiej rury. Gdzie jesteś, Ola?
No, już wróżę.
Halo, Ola. O, o jesteś w rurze.
No, nie.
<laughs> A, już w rurze, dobra. <laughs> Mówię, no idziesz do rury, bęk.
O, tu koparkami można jeździć w ogóle tym wszystkim.
Ja nie wiem, gdzie my byśmy chcieli iść, bo nie wiem, jakie będzie zagrożenie.
O, ja a mogę do tego wsiąść. O!
Wiesz, jakie tu będzie zagrożenie najgorsze? Wiesz jakie?
Jakie?
Mrożenie.
Ja, bo popsuję...
Mrożenie. Bo jeśli... Czekaj, czekaj, to ja wejdę ci na tego. O, jestem.
No bo ja siedzę w środku.
Steruj mną. Wiem. Eee, eee. O, dobra, już. Tylko proszę mnie nie zrzucić.
I o, i w drugą stronę.
Proszę mnie nie zrzucić! Halo.
Ach.
Dobra, o, czekamy sobie. Ej, a w sumie jakbyś tą dziewczynę ze spawnu zrzuciła do wody, da radę? Spróbuj.
Którą dziewczynę? Ale ja nie mogę jeździć, ja tylko mogę machać.
Tam na spawnie stoi. Ej, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się szybko, Ola, do rury.
Chowam się do budynku.
Chowaj się do czegokolwiek.
A, nie mogę tu wejść! Tu jest szkło!
Um, czemu to się...
Dobra, budynek nie jest bezpieczny.
Cze, czemu to się rusza?
Do rury.
Cześć, ru... A, halo.
Hej.
Hej, czemu wszyscy do rury przyszli mojej?
O Jezus.
Um, część osób umarła. Ta rura jest średnio bezpieczna, ale na razie jest okej. Um, druga rura się rozpadła. Wiesz co, jeśli umrzemy, to będzie słabo.
Mam nadzieję, że nic się nie stanie. O!
O! E, okej.
Jabłuszko.
Wystrzeliło mnie w kosmos.
Jabłuszko, jabłuszko.
Eee. Roz, rozwaliło chyba połowę tam, wiesz? Chyba połowę rury rozwaliło.
Wiem, ale ja żyję.
Żyjesz, co?
<laughs> Żyję.
Gdzie ty jesteś?
W rurze.
W rurze? Gdzie? Tam, tamtej tej?
To, no, w tej, w tej samej, no.
O! Okej. O, ale walnęło obok was. Pięknie po prostu walnęło. A co? A to są takie różne. Jedna większa, jedna mniejsza kula. O, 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 ale walnęło tam obok ciebie coś. Nie widzę ciebie za to jeszcze.
Nie wiem. Ja jem jabłuszka.
Ludzie stoją w ogóle na spawnie, nic się nie dzieje. Wiesz?
Widzę właśnie.
To jest takie trochę dziwne. Jedna osoba sobie tańczyła i centralnie w nią spadło. <laughs> Piękne po prostu, piękne. O! Zabiło cię?
Wyleciałam gdzieś w powietrze.
O nie!
Ja, ja odlat... A zaliczy...
A nie, przeżyłaś, zobacz, zaliczyło ci.
Zaliczyło mi, <laughs> wywaliło mnie gdzieś poza mapę, spawnu nie widziałam. O Boże, co tutaj obok mnie stoi?
Nice, nice.
Co to jest?
Co?
Krystian? <laughs>
Co to? A kto, gdzie, gdzie ty jesteś?
Na spawnie.
Co to jakiś smoko koń?
Co to jest?
Przytulasek? Okej. <laughs> Okay. Cudownie, jak zwykle. <laughs>
Co to jest?
Okej, nie wnikam w to, co to jest. A nawet nie chcę wnikać w to, co to jest. Ej, Ola, zaczynamy.
O!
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 O, o, o!
Cztery, cztery powinny być.
Pięć, ja dobiłem jeszcze jedno.
Pięć!
O, sześć!
Sześć!
Okej, to mieliśmy sześć jakoś.
O kurde. Ta sama mapa, trochę słabo.
E, no, będzie raczej bardzo słabo.
No.
E, nie wiem, idę pod. Idę się schować tu, Ola.
Ja wchodzę...
I, idę się pod budynek schować.
A ja wchodzę tak mniej więcej do środka.
Bo to nie będzie dobre.
Czy jest... O nie, jest ta zamieć cała taka.
Tak, jest.
Przez to się traci zdrowie. Musisz się schować gdzieś w budynku najlepiej.
No ja mam jabłuszka. <laughs>
Bo wieje, wieje zamiecio.
Zamiecio wie... O Jezus. Jeszcze...
Zamiecio wieje, no, musisz uważać. Tym bardziej, że teraz nie wiem, czy będzie sześć naraz, czy, czy sześć po kolei. Tak, po kolei!
A!
O nie, trzęsienie ziemi!
O nie!
Nie, nie, gdzie jest mój balonik?
Ja, ja już wypadłam.
Baloniku mój kochany.
<laughs>
Ja, ja mam balonik, ale go nie mam.
Ja już wypadłam.
Ola!
To było szybkie.
Ola, ale ja mam balonik, ale go nie mam. Moje włosy też odpadły mi. To się wszystko dzieje za szybko. Nie, <laughs> come on! Ola, to się wszystko za szybko dzieje. O, dobra.
No, ja wiem. Ja, ja to...
O nie, te, o nie, na zewnątrz dalej jest zimno. Um,
Wiesz co, sześć to chyba za dużo. <laughs>
mam pół zdrowia.
Ja pierwsze co się stało, to, to od razu.
O nie. E, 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 szybko, szybko, szybko. Nie, nie ma się gdzie schować. Nie, wyleciałem znowu za mapę. No nie, <laughs> wystrzeliło mnie w kosmos.
No to jest właśnie najgorsze, że za mapę się wylatuje, nie?
Come on. Niby mamy te jabłuszka, niby mamy te balony, ale nie dało to za wiele.
Dobra, to... Nie, nie róbmy tym razem sześciu, ale żeby były...
Zrobię dwa.
To ja zrobię, żeby były trzy, bo kupiłam w tym momencie.
Okej.
Proszę, nie kupuj psitulasek. Proszę, nie, nie kupujcie ludzie, błagam.
Ja nie wiem, czy ktoś to przeżył, szczerze.
Po prostu tak mi się pod... Ja bym chciała, żeby mój tak awatar wyglądał w Robloxie. Chciała, chciałabym być koniem z magmowymi...
<laughs> Który? Czy ten kot?
Nie, chcia... nie, nie, chciałabym być koniem z, z nogami z magmy, z rękawicą Thanosa i lizakiem w ręku. Nie, to jest różowa pięść, nieważne.
<laughs> Lizakiem w ręku.
<laughs>
A nie, to różowa pięść. <laughs> Okej, niech będzie.
No, wracając, z ogonem lwa, ciałem pingwina.
Zobacz, zobacz, ktoś nawet przeżył chyba tam. A jakiś koleś przeżył, bo był zlagowany chyba.
Jedna.
Come on. Co?
Dobra, tym razem ile będzie? Trzy. Dobra, dobra.
Trzy. Znaczy nie wiadomo, czy teraz. Możliwe, że załapię za kolejnym, nie?
Mam nadzieję, że teraz będą te trzy. Boże, jak wysoko skaczę w ogóle z tym balonem teraz.
Tak?
No, zobacz.
Gdzie ty jesteś?
Siu! U góry.
A czemu tak wysoko? O, w sumie ja też.
<laughs> Siu!
Okej.
O, rakieta.
Launchland. O, to jest tam, że tam gdzie jest rakietka. Będziesz mogła sobie polecieć rakietą prosto do wody.
Wchodzimy do środka?
Dobra, czy będą te multi-disaster?
Nie, bo by wyskoczyło już. Czyli kolejna runda dopiero.
Mówisz? Dobra, ja lecę na samą górę najpierw, bo możliwe, że będzie jakieś, jakieś zalanie czy coś.
Ach.
Co się dzieje? Jakieś... O nie, to chmury burzowe chyba.
Tak.
Ola, to chyba chmury burzowe są.
No tak. No i ja sobie we... nie, nie wejdę na samą górę, ale będę u góry.
Nie wejdę na samą górę, ale będę u góry.
No dobra, zejdę jednak.
A ty tu jesteś!
Jezu, jakie to jest głośne!
Gdzie ty zlazłaś? Halo?
Nie słyszę, co mówisz, rakieta leci.
Cześć.
Cześć.
No, rakieta zaraz poleci do wody.
Boże, ten królik jest przerażający, naprawdę.
Flat flush.
O.
Seek high and stable ground, okej.
No to...
Czyli idę na samą górę.
Nie no, nap- naprawdę, ja jestem po prostu zauroczona tym e, awatarem.
Czyli jest powódź. Którym?
E, Psitlaska.
Koniem?
Tak. Jeszcze ten koń trzyma...
A, Ola, musisz wyżej wejść, bo jest, bo jest powódź.
No wiem.
Jeszcze nie powiem ci z której strony, bo nie widzę. A nie, jest już, jest już, zobacz, zobacz, coś, zobacz, co się pod nami dzieje.
Chodzi mi o to, że... W... No ja wiem, ja wiem.
Jak coś, to leć na, to skacz na rakietę, chociaż rakieta chyba odlatuje. O, ktoś spadł.
Nie, bo nie włączyli osa...
Nie spychaj mnie, nie spychaj mnie.
O!
O nie! Skacz na rakietę. Skacz na rakietę, Ola.
No, o, jestem.
<laughs> Spadła cała wieża.
<laughs> Papa.
Okej, o, cała się utopiła. Dobra, jakoś przeżyliśmy. Jak, jakby się rakieta odpaliła czy coś, to spadajmy na to niżej tu. To na to szare, nie?
Dobra.
Na to coś. A tam widzę, że ludzie...
A, no.
Ktoś tam pod wodą, ten <laughs> psitolasek tam biega tym koniem pod wodą.
Gdzie?
<laughs> No zobacz, tam pod nami, tam, tam gdzie się patrzy, tylko niżej. Musisz...
A, widziałam, widziałam.
O!
<laughs>
Dużo osób przeżyło.
No bo to była tylko powódź.
Nawet ja na drugim koncie.
<laughs>
<laughs> Gilathis cztery dni.
Boże, czy można w ogóle coś nowego tutaj kupić?
Dobra, na górę.
Nie, jabłuszka i baloniki, szkoda.
Nie, nic nowego. Ale ledwo przeżył psitolasek. Zobacz, co mu się stało. Widzisz?
Gdzie on jest? O Jezu, <laughs> widzę.
Patrz, ile ma zdrowia. Tu. To jest ułamek. Ale rękawica, ale zniszczył rękawicą Thanosa całą wodę i udało mu się dostać. O, szczęśliwy domek, proszę bardzo.
Happy home? O, jaki ładny.
Czemu tam ludzie już chodzą? What the fuck?
Krystian, chodź się pobawimy na zjeżdżalni. Weź balonik w rękę.
Gdzie? Tu? Dobra. Idę z balonikiem.
Idziemy.
Mam nadzieję, że tym razem mi nie urwie ręki albo balonika. <laughs> Bęk.
Ui, super zabawa.
Jedziemy. Czemu dostałem obrażenia?
Chodź, Krystian, na drugą.
Za to, że przejechałem się?
Ui, <laughs> zobacz.
Jestem.
A ja też mam obrażenia, muszę jeść.
Jestem. Ja tu, ja tu z kapitanem Ameryką skaczę. Kurde. Dobra, a co teraz będzie w sumie? Da się wejść tak normalnie na ten dach? O, ktoś tam zrobił y!
Właśnie chcę zobaczyć. <laughs> Słyszałam.
Y! <laughs> I umarł.
Nie, nie da się na dachu. A nie, da się wejść. Z tyłu masz wejście. Z tyłu masz... O, no.
Tsunami.
To idealnie. Czekaj, bo muszę zejść.
Balonikiem możesz też podskoczyć.
Wiem, ale...
No to komin jest tutaj najwyższym możliwym miejscem. Jak ktoś wskoczył do komina i nie może wyskoczyć.
Dach. A.
<laughs> Jakie piękne po prostu.
<laughs> Wiu.
O! Tsunami leci, Ola, patrz.
Gdzie? O!
Tsunami, patrz tam.
<laughs> Wiesz, że ten domek się przewróci, nie?
Nie wiem w sumie, ale zobacz, na dole ludzie siedzą. Czemu w ogóle moja postać podskakuje, a nie ja klikam?
A ja skakam sobie...
Jakby...
Skakam. <laughs>
Skakam. Słowotwórstwo dobra rzecz.
Ja skaczę sobie po, po ludziach.
Jak ty sobie skakasz, to nie ma problemu. Dobra. Ej, niskie to w miarę. A tam, no, zabierze część ludzi.
A, a domek? Uuu, domek też poleciał.
Podskakuj!
Podskakuje. No nie, wystrzeliło mnie za, w kosmos za mapę. No znowu, no come on. Ale może mi zaliczy.
<laughs>
Czekaj, jak szybko przepłynie, to może mi zaliczy, bo zaczynam, bo powoli spadam.
Oj, wątpię.
Mój balon się w ogóle przebił, wiesz?
<laughs>
Wiesz co, jestem za mapą, nie widzę mapy w ogóle. Jestem, tylko widzę tło.
No to miałam to samo.
Czekaj. Zaliczyło mi czy nie? Czy umarłem?
Wiesz, to nie, nie są teraz multi-disasters, więc zaraz będą.
Zniknął mi balonik. Nie wiem, za zakończyło się już czy nie?
Jeszcze nie.
O nie, no to ja umarłem. Policzyło mi, że umarłem. No nie. Ola.
No, tak, jest.
A ty przeżyłaś? Jesteś tam, widzę cię na środku.
Tak.
A mnie wystrzeliło w kosmos gdzieś tam.
Juuu.
O, come on, no.
A, przeżyłam.
No i nie zaliczyło mi.
<laughs> Mam nadzieję, że teraz się odpalą te...
To najgorzej.
Um...
Czuję się jak najgorszy, że to jest chyba randomowo, wiesz, że...
O Boże, jak on wygląda.
Nie mam pytań. <laughs> Nie mam pytań naprawdę, jak on wygląda.
Ta mina! <laughs> Ta mina.
O, high, high school. Hive, hive school.
Nie wiem, nie wiem jak to przeczytać.
Nieważne.
O!
O!
O tak!
Dwa.
Na to czekaliśmy.
O, cztery? A to chyba jeden gratis zawsze dorzuca, bo...
Tak, aha, no to super. No to będzie fajnie.
No dobra. Moje polecenie. Chowamy się w szkole.
Dobra.
Chowamy się w szkole.
Ej, nie mogę <laughs> przez okno wejść.
Jak?
No nie mogłam wejść przez okno od góry.
Ja się chowam na zegarze. O! Zamieć się, Sola, musisz szybko do środka się dostać.
Idę, idę.
Ja, ja na górze na zegarze siedzę. Siadaj mi na głowie.
Eh.
Dawaj, dasz radę. Dasz radę.
No.
W prawdziwym świecie dobrze ci to wychodzi.
<laughs> O.
<laughs> Dobra, witam.
Co? Co powiedziałeś, że w czym?
Nie, nic, nie wiem. <laughs>
<laughs> No powiedz, bo nie usłyszę.
Jak na zamieć, to widzę, że jesteś bardzo szczęśliwą postacią w ogóle.
Tak.
Fire, keep distance from the fire. Aha, czyli jest naraz śnieg i ogień.
Um.
Gdzie jest ogień?
O!
O nie, co?
<laughs> O Boże!
Co jest? No znowu mnie wystrzeliło w kosmos, no come on! No nie robi się tak. Ja umarłem.
Ps, y, psujemy grę y, w Roblox.
Ja umarłem. O, też umarła.
<laughs> To będzie tytuł tego odcinka. <laughs> Na pewno.
Eee, dobra, ktoś tam jeszcze żyje w ogóle? Ktoś tam biega. Ktoś tam jeszcze biega, nie?
Jak?
Ja też nie wiem jak. Tam już nic nie stoi praktycznie.
A można na to brązowe wejść?
Wiesz, co nie wiem. W teorii możecie chyba zrzucić.
Dobra, to w takim razie jeszcze jedną mapę po prostu przejdziemy.
Spróbujemy, mówisz, na brązowym.
No, znaczy...
Zakładam, że się nie da, ale chciałabym spróbować. Boże, co to tam za zielony ludzik chodzi?
Okej?
<laughs>
Gdzie? Nie wiem, co to za cudo znowu jest.
Muszę zobaczyć, co to jest. <laughs> Czemu masz...
Lololololao.
Halo, stój!
Lololmao. O Boże, taki noob z kwadratowym ciałem.
O Boże. Stój, stój!
Ej, no jeszcze zobacz, jeszcze burza jest.
Co, co ty masz na głowie?
Króliczek spadł. O, wrócił psitulasek z jeszcze innym jest jeszcze inną postacią.
Dobra, zobaczmy, kto tu jeszcze jest fajnie ubrany.
Fa- fajnie, chodź Ola, chodź Ola, dla mnie pokażę ci coś fajnego.
E, gdzie jesteś?
Na górę, tu, patrz.
No.
Patrz, jak, patrz jaką psitulasek ma teraz fajną postać. Jakiego fajnego ma pająka.
No właśnie tak się patrz. Co to jest?
To jest pająk Kokola.
Pająk Kokola.
Dobra, patrz, to zostało ze szkoły.
Mmm.
I chyba nikt nie przeżył. Ech.
<laughs> Było za ciężko.
Nie. Troszeczkę, troszeczkę przyciężko.
Lubisz ps- psuć grę, prawda?
Nie, broń Boże, ja?
Dobra. Jaką mapę teraz dostaniemy?
Skądże? A się nie wiem, może jakieś coś innego, coś bardziej otwarte, może farma jakaś.
Ja bym chciała jakieś wesołe miasteczko.
Wesołe miasteczko.
Albo zoo. Nie wiem, jakie są tu mapy, ale...
Albo, albo...
Albo może być...
O.
Yy, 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 czekaj, bo szukam polskiej nazwy.
Duża wieża.
Yy, drapacz chmur.
Wieżowiec? Drapacz chmur. A.
Tak.
Mogę tak wskoczyć w sumie? Nie, nie da się.
Nie.
Dobra, musimy iść w ten sposób, Ola. Wiesz co będzie, naj-, wiesz, co będzie najgorsze?
Ja chyba zostanę na dole, wiesz?
Kiedy będzie burza. Z balonikiem możesz spaść bez dostawania obrażeń, więc fajnie.
Nie, dostaję obrażenia, jak jest wysoka.
Nie, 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 nie.
Nie, ja nie wchodzę wyżej. Nie, nie, ja nie wchodzę, bo jak się okaże, że będzie trzęsienie ziemi, to lepiej być bliżej dołu.
W sumie nie wiem, co, co się może okazać. Kurde.
Więc na drugim piętrze sobie postoję.
Nie wiem, w sumie, w sumie trochę masz racji. Nie wiem.
Kurde, kusi mnie, żeby pójść, zobaczyć, czy mogę na tym brązowym stanąć. A, tsunami.
Tsunami! No to fajnie.
To szybko, zanim przeleci tsunami, ja wchodzę na to brązowe, zobaczyć, zobaczyć, czy da się.
Tak?
A, idę.
Idziesz? Dobra.
A!
Powiedz mi tylko, czy się da.
Nie. <laughs> Nie da się.
<laughs> Ola, to szybko, bo tsunami.
Ale ja wypadłam za mapę, Krystian.
Co?
No bo jak wchodzisz na to brązowe, to to jest tylko tekstura, to nie ma hitboxu.
Jak? Okej.
Wsiąknęłam. Dolecę z moim balonikiem tam.
Dawaj!
Nie, nie dam rady. Ale nie, dobra, nie dam rady dotknąć też fali.
A wiesz co? Ja tutaj chyba zaraz z tego tsunami to se umrę.
A to przesunie tą wieżę.
Normalnie.
<laughs> Przesuwa ją, o Jezu.
Przesuwa. O nie, dostałem tą wieżą, dobra.
Pa, pa.
Stoję na niej, okej, okej.
O.
O. Stanęła, tylko dwa piętra ścięło. To znaczy kilka osób spadło i umarło, ale tak to to nic. Ej, no stoję normalnie na tym.
Je, jeszcze się trochę ruszę. Widzę cię z balonikiem. Halo!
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 To jestem, halo, pomacham do ciebie. Jesteś gotowa?
Tak.
Eee... Halo!
<laughs> <laughs>
Halo! Ja zatańczę, ja zatańczę dla Oli.
No, za, zatańcz szybko, szybko.
Bang! Zatańczę dla Oli z balonikiem w ręku. Proszę bardzo. Taniec zwycięstwa. Liczę, że ty też przeżyłaś. Znaczy wygrałaś ze mną, tak?
Tak, wygrałam razem z tobą.
O, o proszę bardzo, aż widzisz, jest napisane Gilathis New i Koneko dziewięćdziesiąt dziewięć.
<laughs>
<laughs> Przynajmniej u mnie tak jest napisane. Nie wiem jak u ciebie.
E, dobrze, ja w takim razie dziękuję za oglądanie. E, Krystianku, możesz się pożegnać.
Pa, pa!
<laughs> Pa, pa, widzimy się w następnym.